Początek meczu dla przyjezdnych, którzy doskonale wstrzelili się w kosz, błyskawicznie uzyskali przewagę, którą utrzymywali. Gospodarzom trudno było znaleźć drogę do kosza i mimo czystych pozycji pudłowali. Choć pierwszą odsłonę spotkania zespół WKK przegrał 15-20, drugą rozpoczął serią 5-0 i doprowadził do wyrównania. Najpierw zza łuku trafił Jakub Koelner, a następnie z półdystansu Jakub Patoka. Rywale szybko odpowiedzieli zdobyciem 6 punktów z rzędu i znów zaczęli przejmować kontrolę nad wynikiem. Dodatkowo przyjezdnych rozgrzał efektowny wsad ich kapitana Bartłomieja Ratajczaka, który zadziałał bardzo pobudzająco na drużynę Łukasza Grudniewskiego. Wrocławianie jednak stanęli na wysokości zadania. Ostatnia minuta drugiej kwarty to dwie celne trójki Jakuba Koelnera, pomiędzy którymi z półdystansu przymierzył także Szymon Kiwilsza. Pierwsza akcja po przerwie to powtórka z rozrywki i 7 oczek z rzędu zdobytych przez Wałbrzyszan po stronie WKK. Wynik po przerwie otworzył Jakub Patoka, który w całym spotkaniu zdobył 14 punktów, do tego zebrał 10 piłek, a jego współczynnik Ewal wyniósł 26. W drugiej połowie punkty w ważnych momentach zdobywali także skrzydłowy Dominik Rutkowski. Wałbrzyszanie mieli Macieja Koperskiego, który w całym spotkaniu zdobył 17 oczek, a w samej trzeciej odsłonie meczu aż 15. Ostatnią ćwiartkę wrocławianie rozpoczęli, co prawda przegrywając 53-57, ale na koniec to oni schodzili z parkietu z sukcesami. Dobrze rozpoczęli od początku, seria 9-0 pozwoliła wyjść na prowadzenie, potrafili się przeciwstawić mocnej obronie rywali, sami grając bardzo twardo właśnie w tym elemencie. Na linii rzutów wolnych mieli zaledwie 19 prób, wykorzystali 11 z nich, a te okazały się bardzo ważne w samej końcówce spotkania. Rywale z kolei na 26 możliwych trafili 15 razy. Ostatecznie 2 punkty pozostały w stolicy Dolnego Śląska.